Dzień dobry wieczór, witam serdecznie. Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jest ze mną Doris, czyli... Mówię ci imię, nazwisko?
Możesz powiedzieć.
Doris B J J, czyli Dorota Kochanek. Witam cię serdecznie, cześć!
Hejka.
E, <clears throat> bardzo fajne pytanie padło tutaj. Zapytaj się, skąd nagle dymienie do Laluny? Tak z ciekawości, jaką wersję na spotkanie wymyślisz? Doris e, będzie bić się na nadchodzącej gali Fame M M A dwadzieścia osiem. E, Doris jest byłą policjantką, nazwana zostałaś gliniarą. E, I skąd pomysł na to, żeby w ogóle walczyć? No wiadomo, jesteś masz purpurę w B J J, czyli brazylijskie jiu-jitsu. E, ale skąd pomysł na to, żeby walczyć we Freak Fightach właśnie?
No, generalnie biję się od małego, więc, że tak powiem, z maty na, na stójkę przeskok jest duży, bo parter brazylijskie jiu-jitsu to są twarde nogi. Niestety nie są takie lepkie i giętkie jak w, w boksie. Więc jeżeli dostałam taką propozycję, to dlaczego miałabym z niej nie skorzystać?
A taką propozycję dostałaś dlaczego? Jeżeli chodzi do walkę Fame'u.
No jestem zbyt, zbyt bardzo popularną policjantką w, w Polsce, <laughs> więc chyba może dlatego dostałam taką propozycję.
Jak zaczęła się Twoja popularność? Przyszłaś z Tomkiem Czykiem, do mnie tu na wywiad z Tomkiem e, rozmawialiśmy, zrobiliśmy trzygodzinny live.
Mhm. Wywiad.
E, no i było słychać co nieco, dużo było słychać i mówię, Tomek, tu są wszędzie kamery, uspokój się. Dobra, nic nie szkodzi. E, dużo było, duży był odzew, jeżeli chodzi o ten interwiu i wtedy Ty pojawiłaś się w sieci.
Wtedy?
Czy wcześniej?
Nie, no wcześniej. To już było wcześniej, jak wyszła ta afera koperkowa z policji.
No to ta, tak, rzeczywiście.
No, wyszła ta afera koperkowa z policji, jak mnie zawinęli, to dodali do mediów różne treści na mój temat. I od tych treści zrobiło się głośno. Tym bardziej, że dziennikarz, który zrobił o mnie reportaż, który też ma za uszami i lepiej, żeby siedział cicho, że tak powiem.
Mówisz o tym o reportażu od przedszkola do Opola?
Nie. <laughs> Nie, nie o tym na T V Republice. E, no to od tego się wszystko zaczęło, no bo ja tak naprawdę nigdzie nie dymiłam, ja siedziałam w domu cicho, więc nawet nie, nie zwracałam uwagi na to, co oni tam tworzyli i pisali na mój temat, bo mnie to nie bardzo interesowało. Bardziej mnie interesowało to, jak dalej się potoczy, a to polska policja, że tak powiem, mnie wypromowała. O, tak ją nazwała.
Polska policja wie, wie co robi, padł mi laptop, a tam było bardzo fajne pytanie.
No, więc to polska policja mnie wypromowała, więc jestem gdzie jestem. Podejrzewam, że jakby to była, nie wiem, afera o pomidory czy buraki, no to wątpię w to, żeby ktoś się tym zainteresował i, i gdzieś tam, e, gdzieś to dalej, gdzieś, wiesz, wysyłał i, i mówił o tym.
Mhm.
Więc sami od tego zaczęli, więc jestem gdzie jestem. Niczego nie żałuję w życiu, bo niczego nie żałuję. Byłam gdzie byłam, teraz jestem tutaj. No to mamy, no.
A wiesz, że chwila nieuwagi i lądujesz na ciupagi?
No.
Tak to bywa w życiu.
Jak to było z tą aferą koperkową? Jak to się zaczęło? Co się, co się wtedy wydarzyło? Bo ten reportaż, o którym mówię, od przedszkola do Opola, on wspominał, że zrobiłaś bardzo szybko błyskawiczną karierę, jeżeli chodzi o postępy twoje w mundurówce.
Mhm. No ale prawda jest taka, że no każdy może złożyć e, raport, papier do innego województwa, żeby gdzieś tam służyć. To, że mnie nic nie trzymało, to dlaczego miałabym sobie zamykać drzwi i karierę, karierę do innych województw, bo nie składałam tylko do Warszawy, składałam do Szczecina, Wrocławia, Krakowa, Rzeszowa.
Nie pojawić się w Warszawie.
Więc jeżeli tutaj mnie ktoś przyjął, no to, to po prostu jestem.
Hmm.
To, że ktoś ma kredyt, dzieci, męża, żonę i bo utrzymuje jedno miejsce, bądź jakaś tam historia z życia, bliscy i znajomi, mnie nic nie trzymało, więc stwierdziłam, że dlaczego mam siedzieć w Opolu, w małej mieścinie, ja mogę pracować w dużym mieście, więcej możliwości, więcej dróg. Więc próbowałam. Dla każdego jest, wszystko jest otwarte, tylko trzeba chcieć napisać papier i, i, i pisać, więc ja uważam, że to, to tam było e, gadane na mój temat, że jakoś tam przeskok szybkiej kariery, to żaden przeskok szybkiej kariery, bo u mnie na szkole policji były dziewczyny, które od razu z marszu szły do wydziału, w którym ja byłam, więc, więc teraz jest inna jakby systematyka tego, co tam się dzieje w tej policji, bo słysząc e, komentarze starszych e, kolegów z policji, no to kiedyś było inaczej, teraz po prostu wszystkich biorą tam, gdzie jest miejsce, więc no tak to wygląda.
O. Mhm. Mnie zastanawia, dlaczego jest taki, taka niechęć do policjantów. No wiemy dlaczego, bo i korupcja, ale w Polsce nie jest też tak dużo jak na przykład w innych krajach.
No są policjanci,
Tam jest ogromna korupcja i też jest inaczej to wygląda.
no, ale są policjanci i policjanci, są policjanci normalni i też nienormalni.
Mhm.
Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu przepracowali już tyle lat z dziwnymi ludźmi i czasami się coś odkleja, czy po prostu coś w domu i później jest to przekładane na pracę i dzieje się to dzieje, czy po prostu no, są tacy są.
Tak. Mhm.
Ja znam policjantów, którzy są naprawdę w porządku i naprawdę pomagają i lubią tą pracę i nie wywyższają się, ale są też takich policjantów, którzy no naginają swoje zasady, byleby coś gdzieś tam dostać, być gdzieś, więc różni są.
Mhm. Nie zapominajmy o tym, że policjanci też mają swoich przełożonych i wykonują polecenia osób wyżej.
No mają. No oczywiście, no ale jeżeli...
Kto stoi najwyżej?
No, no ale jeżeli, jeżeli polecenie na dziesięć...
Generał. Prezydent.
<laughs> Ale jeżeli, wiesz, polecenie, e, które nam przełożony da i
To jest funkcjonariuszem najwyższym w Polsce.
jeżeli chodzi o policję?
Jeżeli chodzi o mundurówkę. Policja też podlega mundurówce. Wojsko, policja.
Wo, no wojsko jest policja, jest A B W, jest C B A, no jest tam...
Mhm. Kto jest najwyżej? Kiedyś był generał, a teraz jest prezydent, prawda?
Nie wiem.
Nie, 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 nigdy w to nie zagłębiałam się, nigdy mnie to nie interesowało. Bardziej mnie zawsze interesował mój przełożony najwyższy, czyli generał, pod nim komendant, a pod komendantem naczelnik i w sumie to te trzy osoby mnie w mojej karierze mundurowej interesowały.
Mhm. Albo stopowały, albo cię pilnowały.
Tym bardziej, że, tym bardziej, że w Opolu nikt nigdy się aż tak polityką nie zajmował jak w Warszawie. Warszawa to jednak bardzo polityczne miasto, więc...
My nie wchodzimy w politykę, my teraz jesteśmy przy rozrywce, wracajmy do Fame M M A dwadzieścia osiem, tutaj będzie się działa e, największa rozgrywka, ale to też są rozgrywki poniekąd umysłowe, tak zwane szachy, B J J, czy każda z, ze sztuk walki to naprawdę jest siła umysłu ogromna, oczywiście umiejętności,
Mm, dokładnie. No psychika, psychika i czysta głowa, bo jak ktoś wchodzi do klatki z, z problemami i nie jest czysta głowa, to ciężko się skupić po prostu na tych ciosach. Wiem sama, wiem sama po sobie, że jak jest się gdzieś tam w tych zamyślonych myślach i się wchodzi do tej klatki i się nie skupia na tym, że trzeba kogoś trafić, a myśli się, co będzie, albo rozkojarzonym się jest wokół, co się dzieje, no to ciężko jest.
czyli znowu, Czyli znowu wcześniej mówiłaś o ludziach, którzy cię przyjmowali do pracy, czyli dom i rodzina a tutaj przeszkadza, jeżeli chodzi o awanse.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj znowu, jeżeli chodzi o walki, dom i rodzina, tak jak pomaga, to tutaj też...
No trzeba to, trzeba, trzeba to dobrze rozdzielić i mieć, że tak powiem, plan działania na to, jak do tego wejść i z tego dobrze wyjść.
Mhm.
Bo to nie jest łatwe, że tak powiem, rozdzielić sobie jedno życie prywatne, sportowe, bo to też jest ważne, czy tam jeszcze jest praca.
Życie prywatne.
Wszystko jest, wiesz, no, do ogarnięcia, tylko trzeba mieć po prostu plan działania i jak do tego podejść.
Jak do tego podejść? No to ja zobaczymy, jak do tego podejdziesz w oktagonie. Już niedługo zmierzysz się z Laluną, zwaną zadymiarą, naczelną zadymiarą polskich freak fightów.
Dokładnie.
Laluna nie ma buzi, która się zamyka, wręcz odwrotnie, cały czas coś mówi. Mówi dużo e, i bardzo często e, ma za sobą całą rzeszę fanów.
Mhm.
Nie boisz się narażać właśnie na krytykę ze strony fanów Laluny?
Mhm. Nie wiem, ja na przykład lubię, jak ktoś mnie krytykuje, bo lubię na takie komentarze odpowiadać. Zazwyczaj dziękuję, zawsze mówię, nigdy nie, nie obrażam drugiej osoby, bo uważam, że to jest słabe, jeżeli ktoś mnie ciśnie. No tak jak ktoś mnie ciśnie, to najwyżej ma powód do tego, żeby mnie cisnąć. Ja zawsze dziękuję za taki komplement, bo można i być pozytywną stroną, i negatywną stroną. Ja też nie jestem zupą pomidorową, żeby każdy mnie lubił, więc szanuję każdy komentarz, negatywny czy pozytywny.
Mhm.
Let's go.
Naczelna zadymiara Laluna i naczelna gliniara <laughs> Doris.
Tak, tak. Nie można, nie można tak samo przygadać jak Laluna. Laluna umie dużo gadać, ja też umiem dużo gadać, także e, jeżeli ktoś miałby oprócz mnie Laluny cisnąć, czy na odwrót mnie cisnąć, no to miałby ciężko i z Laluną, i ze mną.
Uuu, a czy może kiedyś tak się wydarzy, że będziecie walczyć razem?
Razem?
No kto wie, no nigdy nie wiadomo, no, <laughs> jaki los, los będzie, więc no mogłoby też to być ciekawe.
Laluna jest świetną przeciwniczką, dla niej, ona podchodzi do tej, do tej walki z tobą jak do walki sportowej i rzeczywiście
Jest. Ja też podchodzę do tej walki jak do sportowej. E, w sumie jak do każdej innej swojej karierze poprzedniej, jeżeli chodzi o parter, podchodziłam do tego jak do, po prostu do zawodów. Nigdy nie brałam tego na pięćdziesiąt procent, tylko zawsze na sto procent. E, uważam, że ona też idzie na sto procent, nigdy na pięćdziesiąt procent, więc uważam, że to na pewno będzie bardzo dobra walka. Tym bardziej, że klatka rzymska. Tego jeszcze nie było w Fejmie.
nie było, jeżeli chodzi o kobiety, nie było klatki rzymskiej w fejmie, w ogóle we freak fightach kobiety nie walczyły jeszcze.
A jeśli chodzi o kobiety.
Laluna wcześniej walczyła jednak na gołe pięści i całkiem sobie dobrze poradziła, a wy nie walczycie w parterze, tylko w boksie.
No, w boksie małe rękawice, dokładnie.
Wow, będzie ostro, będzie się działo.
Możemy też bez rękawic, możemy zrobić damską wersję gromdy, więc ja jestem jak za... Ja pochodzę ze Śląska, tam biliśmy się co chwilę na ulicy, więc mam to doświadczenie.
A gdybyś miała zmierzyć, tu jest Laluna teraz w obecnej chwili, nie umniejszając nic Lalunie, jest dobra w tym, co robi, i, ale jest jeszcze Ewa Brodnicka, pięciokrotna mistrzyni świata.
<laughs> No jest, no. To jest fajne, fajne doświadczenie z kimś, że tak powiem, zmierzyć się, kto e, pewnie bym dostała wpierdol, no bo w boksie mam małe doświadczenie, jak Ewka, ale to jest fajne doświadczenie, gdzieś tam przyuczenie się do tego, że jednak się trzeba zmierzyć z kimś lepszym od siebie.
Tak. Hmm?
Więc ja uważam, że to jest na plus.
A co myślisz o Lexi, Marta Linkiewicz?
Marta zrobiła pro, progres, uważam, w, w stójce i z tego co widzę, to zapierdziela cały czas. Więc patrząc na to, jak zaczynała, a jak dalszy, dalszy, dalej to
Mhm. Ale ja mówię o parterze, czy byś zrobiła z nią walkę?
z Martą mogłabym zrobić.
Linkiewicz?
Wydaje mi się, że jesteśmy w tej samej wadze, więc jak najbardziej moglibyśmy zrobić M M A.
Mm, to była ciekawa walka, bo myślę, że Lexi stoczyła już walkę z Martą Linkiewicz, też to był boks, czy K jeden?
Też byłaby ciekawa walka, no pewnie, że tak. To było raczej, to raczej był K jeden.
K jeden. K jeden było.
Jeszcze w Fejmie nie było M M A.
Nie, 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 nie. One, nie, ale myślałam, że one stoczyły walkę w boksie, ale to było chyba K jeden.
Nie było.
Tak, to było na pewno K jeden.
To K jeden, K jeden to było. Podejrzewam, że tam na nogami ruszała Marta, więc ee, chyba tak.
Tak, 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 tak. I rzeczywiście Marta okazała się lepsza od Lexi, ale to była piękna, wyrównana walka. Czy uważasz jednak, że Marta Linkiewicz jest lepsza od Lexi?
Yy, czy lepsze, czy nie lepsze, musiałabym się przyjrzeć bardziej tej walce, ale ja uważam, że Marta e, o wiele lepiej była przygotowana niż Lexi.
A jeżeli chodzi o polską scenę zawodową, boksu, K jeden i zapasów, parteru, M M A ogólnie, a kto jest według Ciebie najlepszy, z kim mogłabyś skrzyżować rękawice i byś się nie bała?
Mhm. To co? Yy, z kobiet?
Mm, no bo pojawiały się takie nazwiska, wiesz, no z U F C, jeżeli chodzi, Marta Linkiewicz walczyła przecież.
<laughs> Z Karoliną.
Mhm.
Nie, nie z U F C. Karolina była z K S W.
S K S W, tak.
No, no to nie, no Karol, Karolina też jest bardzo dobrą zawodniczką i też fajnie byłoby się z nią zmierzyć. To na pewno tam to już w ogóle jest przeskok e, totalny, jeżeli chodzi o doświadczenie e, Karoliny w porównaniu do mojego, to moje się chowa.
Mhm.
Więc to też byłoby fajne dla mnie e, stoczyć walkę z Karoliną, jeżeli kiedykolwiek miałoby coś takiego być.
E, to, to z Martą.
No Karolina zawalczyła z Martą i, i już e, nie pojawiła się więcej.
No ale to no, no nie pojawiła się więcej, to też nie można mówić, że nie mogłabym powrócić do tego, tak?
Mhm.
No ale to też jest kwestia, nie wiem, może Karolina wtedy miała jakieś problemy, może coś jej siadło na głowę, może się czymś martwiła, przejmowała.
A to była też bardzo, bardzo wyrównana walka.
Była bardzo wyrównana walka, no ale mimo wszystko ja uważam, że i tak czy siak największe doświadczenie, jakbym, jakbym miała już mówić pomiędzy Martą a Karoliną, to Karolina oczywiście, tak?
Mhm.
No.
Jednak byś wybrała?
No wybrałam...
A, Ma- a Marta ma dużo większe zasięgi.
No, no ale zasięgi, zasięgi zasięgami doświadczenia.
Zaraz po Robercie Lewandowskim największe chyba w Polsce.
No doświadczenia się nie kupi, no. Niestety.
Ajdź, czyli nie interesuje cię zielone banknoty, a sumienie boli?
No, sumienie, sumienie, <laughs> sumieniem, no. Ja jestem sportek walki od dziecka, więc nigdy na te pieniądze nie patrzyłam. Miałam w domu tyle medali, że nic mi może tam jakiegoś grosza to nie dało, ale satysfakcja z tego, że miałam pierwsze miejsce gdzieś tam na mistrzostwach, jest zupełnie inna niż ta, niż ta kasa.
Mhm.
Więc
Nie obawiasz się właśnie tego, że mówiąc o swoich mistrzostwach, o swoich medalach, e, zrażasz do siebie przyszłościowe partnerki we, we freak fightach, ale również...
nie, nie, ja uważam, ja uważam, że nikt nie powinien tego brać pod taką uwagę, że się ktoś boi, czy byłoby ciężko, tylko bardziej, że można zdobyć fajne doświadczenie i zmierzyć się z kimś, kto jest trudnym zawodnikiem, trudną osobą, a nie z kimś takim, że się wchodzi do oktagonu, wali się go na tubę.
Mhm. Żeby zdobyć tytuł.
Tak, dokładnie, że się go wali na tubę kogoś słabszego i się jest nie wiadomo kim.
Mhm.
Lepiej, ja uważam, że lepiej się zmierzyć z kimś cięższym, zdobyć to doświadczenie, trochę podejść do tych treningów bardziej poważniej, no bo wiadomo, jak jest słabszy, no to też bym wywaliła ręce do góry i też bym nic nie robiła.
To czy uważasz, że Marta Linkiewicz jest słabsza od ciebie?
No nie, jeżeli chodzi o stójkę, to jest lepsze ode mnie.
Jeżeli chodzi o stójkę.
Tak, no w Uniku zapieprza, wiem o tym doskonale.
Laluna, słyszysz to?
Nie no, w stójce, no nie no, ma, Marta ma progres w, w stójce, nie tylko w tym, że w Freak Fightach e, gdzieś tam e, toczyła jakąkolwiek walkę, ale też poza tym robi coś, więc uważam, że w stójce jest naprawdę mocna.
Mhm.
Ja jestem mocna po prostu w parterze. Nigdy nie miałam jakiejś tam, na jakąś tam skalę e, zawodów w, w stójce, więc nie będę siebie też robić i afiszować nie wiadomo jakiejś zawodniczki w stójce, bo też taką nie jestem. Mogę się chwalić i robić tutaj królową parteru, no bo czternaście lat jednak się kulam, tak? Więc
Zobaczymy, kto będzie lepszy w nadchodzącej walce. To wszystko się okaże, wszystko zobaczymy twoje umiejętności, ale czy nie obawiasz się tego, że głowa jednak nie zapracuje, bo będzie setki tysięcy osób będzie cię oglądać?
dokładnie. Może, może mnie zrealizować jej stres, oczywiście, że tak. E, mogę się Zaplątać w swoich myślach i skupić się na tym, co jest wokół mnie, bo to jednak stres robi swoje, jednak to, co się w głowie układa, to już robi swoje, ale z drugiej strony ja będę na takiej adrenalinie, że ja podejrzewam, że nawet tej walki nie będę pamiętać i będę musiała ją zobaczyć na nowo.
Serio?
Tak.
A tak miałaś też wcześniej, jak zdobywałaś swoje puchary?
Miałabym, miałabym, bo to, jest, bo to jednak jest in, inaczej, jak się już coraz bliżej jest do tej walki i jak już się ma w głowie, że trzeba wygrać, żeby nie było wstydu, że trzeba mieć ten medal, czy co, cokolwiek, to zupełnie jest inne myślenie i adrenalina jest na takim poziomie, że ja musiałam na przykład wszystkie inne swoje walki, czy tam te moje oglądać jeszcze raz, bo ja nie pamiętałam w ogóle.
Oglądać jeszcze raz? Czyli tutaj jest twoja pięta achillesowa, ten słaby punkt to wstyd, żeby pokazać się z...
Może nie, nie bardziej, że nie, że wstyd, czy pokazać się z lepszej czy gorszej strony, tylko po prostu ja jestem zawzięta i bardzo uparta i nie wybaczyłabym sobie, jakbym nagle po prostu odklepała czy poddała się.
Mhm.
No, więc może bardziej pod tym kątem.
Kiedy przyjdzie taki moment, że odklepiesz właśnie? Czy podasz się?
No nie wiem, to, nie wiem, to musiałby być parter i musiałabym być fioletowa.
<laughs> E, walka z facetem, jeżeli tak, to którym z Freak Fight?
<laughs> Wow, to nie wiem, który by musiał... E...
Denis Labryga, czy podjęłabyś walkę z Denisem?
Nie, <laughs> nie no, Denis to by mnie zgniótł. <laughs> Denis by mnie zgniótł, przecież on pięćdziesiąt więcej kilo waży ode mnie i on waży stówę, ja pięćdziesiąt mniej, on to co, tak, Denis sobie mnie tego, jak muchę. Więc nie.
pięćdziesiąt kilo tylko ważysz?
Nie no, pięćdziesiąt osiem, ale sam fakt tego, że no nie wiem, który tam taki chłopaczek jest w takim siedemdziesiąt kilo waży.
Lizak?
On tyle waży?
No nie, ale jest szczupły. No myślę, że nie za dużo chyba też.
A to ten od Fagaty?
E B, E B.
E B.
E B, E B.
E B. No to...
Też dobrze się pokazał sportowo.
No i to raczej uważam, że to już byłaby patologia, jakbym miała zobaczyć z facetem. Na sparingach, na macie oczywiście, ale na takim czymś to już byłaby naprawdę patologia, a poza tym z drugiej strony nie wiem, co miałby czuć ten facet, jakby miał mi, wiesz, oddać, przyłożyć.
Mhm. Przyłożyć.
Według mnie, jeżeli byłby miał takie trochę, wiesz, nie po kolei w głowie i lubiałby, że tak powiem, lać laski, to okej, no ale z drugiej strony, no okej, ale to wiesz, w łóżku, w łóżku, a nie na oktagonie czy macie, nie?
Lać laski. Ale laski niektóre lubią być bite. W wyjątkowych sytuacjach. Mhm.
Więc ja uważam, że po drugiej stronie, jak ja bym miała być facetem i miałabym uderzyć laskę, to dziwnie bym się czuła. Uważam, że to by nie przeszło. To musiała...
I była już taka walka w Polsce, walczył Ken, z tym, że on jest innej orientacji.
To już byłaby patologia. Chodzi ci zaraz o na Prime?
Nie była w V I P M M A u Marcina Najmana.
A.
Walczyli. Tak, ona była też dziewczyną, która trenuje kulturystykę, z rodziny też sportowej i ja byłam pewna, że ona ma duże szanse, żeby wygrać i jednak facet, przyłożenie faceta to jest...
Mhm. No nie, no to jest inna siła, inne, inaczej w ogóle. To jest... Mm-mm. Walka pomiędzy facetem a kobietą to zupełnie jest inna gra.
Ale mi się wydaje, że chętnie byśmy zobaczyli. W, e, kiedyś widziałam też taką walkę chyba w Federacji Rosyjskiej, <laughs> w Rosji bodajże. E, facet sumo, ogromny, wielki, on ważył dwieście coś kilo.
Wow.
E, i dziewczyna, która, która go powaliła.
<laughs> Kula mocy. Co ty gadasz?
Powaliła go.
Takiego chłopa?
Takiego chłopa, przyparła go do siatki i dała sobie radę.
Wow.
I to z takim wielkim facetem.
A ile ona ważyła?
Była z dziesięć razy mniejsza od niego.
Wow, to mogło w jaja musiała trafić.
Była duża była, ale nie była tak duża jak on.
Co ty gadasz?
No, to
Wow. Nie, no to wow, to kula mocy.
kula mocy, tak.
No.
Doris, jeżeli chodzi o dziewczyny z freak fightów, co ci się najbardziej w nich nie podoba w tych dziewczynach, które walczyły? Jakie są ich największe wady, które cię kują w oczy e, i dlatego tak długo nie pojawiałaś się we freak fightach?
Ja się nie pojawiałam tak długo w Freak Fightach.
Bo nie miałaś propozycji.
Nie, bo już byłam w policji i nie było ze mną szumu.
A.
No ciężko gdzieś się pokazać, jak się jest dalej w służbach, to po pierwsze, a po drugie, jak nie ma wokół ciebie otoczki, że jesteś gdzieś na jakimś podium, tak?
Mhm.
No bo po tej mojej aferze to byłam na podium na każdej gazecie, więc było się co chwalić.
Okej. No, zrobiłaś aferę. No co się stało? Powiedz, bo wszyscy są ciekawi, wszyscy o tym mówią wszędzie i wobec. Powiedz, co się dokładnie stało, dlaczego była z tobą afera w policji. E, policja cię już nie lubi. Jak to wygląda? Co ty nam rozrabiałaś? Przyznaj się bez bicia.
<laughs> Czy mnie lubi, czy mnie nie lubi, mało mnie to interesuje.
No szły tak szybowałaś do góry, awansowałaś, a raptownie.
Nie, to żaden awans. To jest po prostu złożenie raportu do innego wydziału, lepszego, gorszego, po prostu zmiana miejsca pracy. To tak jakby, no nie wiem, ktoś z biura przeszedł do innego biura. O, tak to bym to nazwała.
Ale nie jesteś w policji.
No już nie jestem na szczęście. I nawet jakbym miała prawo i wrócić, bo tak coś mogłoby być.
A nie masz?
Nie mam niestety. To, to, <laughs> to bym i tak na pewno nie wróciła. Czyli wychodziłam z moimi przyjaciółmi na imprezę i tylko się z nimi bawiłam.
Mhm.
Nie szukałam, że tak powiem, e, atrakcji wobec obcych ludzi, to obcy ludzie przychodzili zazwyczaj do mnie.
Atrakcji. Mm. Bo teraz walczysz z... <laughs> Dlaczego idę w tym kierunku? Bo walczysz właśnie z osobą, która jest uznawana za osobę prawilną, e, która nie lubi właśnie policjantów i nie lubi...
Mhm. Mhm.
Nie.
No, nie, nie, ja, tak, ja uważam, że nie zmusimy nikogo, żeby lubił policję, czy nie lubił.
Bardzo nie lubi.
No, jeżeli ktoś nie lubi i po prostu nie lubi, bo ma jakieś tam swoje zasady, albo e, jakieś, no nie wiem.
Mhm. No ja się zastanawiam, czym kierują się te zasady prawilniactwa, tak? Bo...
Ja nigdy w to nie, nie zagłębiałam się.
A ja bym się zagłębiła i nie wiem, z kim mam porozmawiać o tym.
Nie, nie. To trzeba byłoby chyba porozmawiać z kimś, kto w ogóle jest w cieniu i bez kamer, bo zazwyczaj ludzie, którzy są jacyś tam, Uważam, że ludzie, którzy gdzieś tam mają jakieś za uszami zasady, to nie mówią o, te, o tym publicznie, to po pierwsze, po drugie, no nie wyświetlają się, a po trzecie pieniądz lubi ciszę i siedzą w domu.
A, boją się. Za uszami. Mhm. No tak, ale był, pamiętasz czasy Pershinga, ja grałam właśnie w filmie Patryka Vegi, dziewczynę, która wydała Pershinga, ale ja byłam tylko tą aktorką, pamiętajcie?
Mhm. Ona ją nie wydała!
<laughs> Zjadałam kartę, ser, znaczy nie jadłam jej, wypluwałam później, ale rzeczywiście odgrywaliśmy tę scenę, kiedy on został zastrzelony później.
Mhm.
Ja byłam fizycznie do niej bardzo podobna zresztą.
Mhm.
I mnie to zastanawia, bo były osoby, które opowiadały o jego życiu, które pracowały z nim, czyli wiadomo, były po tej stronie lewej, byli przestępcami po prostu i oni się wypowiadali publicznie przecież.
Ja, ja powiem, że tych czasów <laughs> nie znam, bo mam tylko dwadzieścia siedem lat, więc...
Ja też czytałam, przygotowywałam się do roli.
<laughs> Więc co to było kiedyś, nie mam pojęcia, nie wypowiem na ten temat, ale znam ludzi z jakiejś tam ciemnej strony i to są ludzie, którzy faktycznie są z ciemnej strony i o tym publicznie nie mówią.
Mhm.
Mają tam te swoje widzimisię na temat policji, ludzi takich i takich, zostają w cieniu i w sumie to chyba im na lepsze wychodzi niż e, szczekanie i gadanie o tym publicznie, bo każdy jest charakterny na swój sposób, każdy ma Każdy ma zasady na swój sposób.
Do pewnego momentu.
Ja w swojej karierze krótkiej policyjnej poznałam wiele <laughs> osób, które były charakterne, a później prosiły tylko, żeby jak najmniej było na papierze, więc różne były.
Charakterny. Ja bardzo bym chciała porozmawiać właśnie o tym, jak to wygląda ten świat, kiedy spotykasz kobiety i facetów i ten moment, kiedy przestają być charakterni, kiedy zostają złamani.
Mhm. No, jak już jest za dużo na, na papierze, no ja nigdy nie miałam przyjemności nikogo przesłuchać, byłam tylko przy przesłuchaniu, więc no jest płacz, jest to od razu, a dlaczego tak, a dlaczego tak.
Mhm.
Czasami jest tak, że się zgrywa i się od razu adwokat wkręca w ten temat i gdzieś wchodzi w to, żeby osoba oskarżona miała jak najmniej do powiedzenia.
Okej.
A są też tacy, co walą z ucha i wszystkich sprzedają i wychodzą.
Bo wiedzą, że już adwokat nie jest w stanie nic zrobić.
No, czasami tak jest, że jak już się kogoś przyciśnie do muru i z historii to wiem swoich starych kolegów.
Ja tę historię pociągnę jeszcze jutro.
Okej, nie ma problemu.
Dobra, bo mnie to bardzo interesuje, e, jak to jest właśnie z dziewczynami, bo ten typ właśnie tej funkcjonariuszki drugiej dziewczyny jest bardzo również interesujący. I ja bym chciała, tak, która została prze, przełapana w łóżku z osobą z, tak, z kibolem.
Tej, co teraz zostało, tak? Kibolem, tak? Kibolem to było, z kibolem.
Z kibolem.
No nie wiem, dla mnie to tam trochę, mi tam coś tam nie pasuje, ale coś mi tam nie pasuje, nie wiem jak było fizycznie, też nie będę oceniać tej sytuacji.
No mi też nie pasuje i właśnie, ale ja bym chciała wiedzieć, jak wyglądają takie sytuacje, że wiesz, wpadasz, tu, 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 tu.
No ale Zwykła patrolówka nie wpada.
No. Wpadasz, wiesz, ze spluwą, tak? I no i co? Tam nie jest jedna osoba, dwie. Dwie osoby były w łóżku, były nagie, nie miały spluwy pewnie gdzieś pod poduszką.
Tylko pytanie, kto zadzwonił, że ktoś przyjechał i pytanie, czy to było rano, czy to było wieczorem.
I dlaczego się ukazało w gazetach?
I dlaczego, i dlaczego ktoś to dał do mediów? To tak jak ze mną było, tak? Ja poszłam, poszłam, pojechałam na ten...
A wiesz, kto dał do mediów ciebie?
Yy, tak, wiem, nie będę mówiła publicznie.
A no, powiem, powiem. Nie, ja nie chcę, im mniej wiesz, tym lepiej śpisz, ja nic nie chcę wiedzieć.
Akurat w tym świecie, jak się daje coś do mediów, jest tam kupa i sraczka, to yy, każdy każdego sprzeda, że tak powiem, więc nic nie jest tajemnicą. Ja już wszystko wiem, kto co, po co, na co, kto do kogo napisał, kto co komu wysłał. Niestety.
Moja psia psi Sylwia, pozdrawiam cię, chociaż nie mam kontaktu od...
<laughs>
Uuu, poszły konie po betonie, ale ona zawsze mówi, e, im mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
Ty lepiej śpisz, dokładnie.
I tym lepiej nie wiedzieć, i tym
Lepiej nie wiedzieć, lepiej nie wiedzieć. Wtedy nikt się sobie nie czepia, ty, ty coś nie wiedziała.
zdrowo, zdrowo żyjesz i pieniądze lubią ciszę, nic nie o nas.
Dokładnie, nie masz nic na sumieniu. Dokładnie.
Ja nic nie wiem, ja nic nigdzie nie byłam, nic nie widziałam. Eee, sobie ładnie śpiewałam. Zobaczcie moje kawałki. E, Louis Vuitton, Rolls Royce Louis Vuitton, zielone banknoty, a sumienie boli, albo ona tańczyła na stole, posypane na telefonie, e, Gacek, Flex Gender, Fit Monika Laskowska <laughs> e, i Aleksandra Gołda, także słuchajcie, oglądajcie moje kawałki.
O! Woo!
A ty kiedy zaśpiewasz?
Ja nie mam głosu do śpiewania. Do krzyczenia może tak.
Ale akcentem im mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
Kończymy.
Zakończymy dzisiejszą rozmowę. Zrobił nam się piękny podcast e, policyjny ze strony świata prawego i lewego. Nie, lewego i prawego. Z waszej strony to było tak.
Dokładnie.
Dziękujemy, do zobaczenia. Jutro również nagrywamy.
Tak.
Wcześniej zaczęłyśmy twoje rozmowy o mężczyznach, ale dostałaś walkę i, i dlatego jesteśmy na tym temacie.
Mm.
Powrócimy kiedyś też do mężczyzn, bo to też bardzo ciekawe. Doris opowiadała, zobaczcie jej pierwszy materiał, o właśnie osobach. Dobra, może ja zamilknę, bo nie pamiętam, co tam poszło.
<laughs>
<laughs>
W kabaretkach mówiliśmy.
O, o kabaretkach.
No.
Mężczyzna były Doris nałożył jej kabaretki.
Tak. I jeszcze sobie coś tam
Przyłapała go w momencie, kiedy robił sobie, e, umilał sobie noc.
działał. <laughs> Tak.
Sam.
Umilał sobie kanapę.
W kabaretkach. W kabaretkach swojej dziewczyny.
Dokładnie.
<laughs> Dziękujemy za uwagę. E, kontynuacja dalej oczywiście w komentarzach. Wpiszcie pytania do Doris, bo będzie druga część, na pewno trzecia, pewnie i czwarta, bo my się nagadać nie możemy.
No właśnie.
Jestem tak ciekawa, słuchajcie. Do zobaczenia. Buziaki.
Pa, hejka.